Witam Was ciepło i serdecznie. Za oknem słoneczko świeci, jest naprawdę fajnie, chociaż wiaterek jest dość nieoczekiwanie chłodny. A tutaj rozkład kart na chaos, bo właśnie chaos zainspirował mnie z tego czytania tygodniowego na pierwszy tydzień, na pierwszy czas, bo to tylko do piątego, na tych pierwszych parę dni maja. Tak więc zobaczmy, co ten chaos może nam tutaj narozrabiać, dlaczego wyszedł w tym horoskopie tygodniowym i może przez to stanie się to inspiracją do jakichś głębszych przemyśleń, a może po prostu zostaniecie po prostu tutaj na dłużej ze mną, żeby zobaczyć, co też w kartach nam tutaj wychodzi. Tak czy inaczej, dzięki, że jesteście, że subskrybujecie, piszecie, dzwonicie, że jesteście. Ok, wybór będzie 1, 2, 3, zależny od tego, jaką talią chcielibyście, żeby to czytanie było dla Was czynione. Mniemam, że wybraliście. Dzisiaj karty, tak, zaprosiły się takie zielonkawo, szarawo, czarnawe, no bo i temat jest dość szczególny. Ok, mniemam właśnie, że wybraliście, no to lecimy. A przyznacie, że karty też były położone w taki sposób trochę chaotyczny. Ok, co dla jedynki? Witam Was, drogie jedynki. Karty na stole i powiem Wam, że czas, przez który władowaliście się w ten swój życiowy chaos, spowodowany był tym, że spokój zagościł i taka trochę nuda w Waszym życiu, w Waszym sercu na dłużej. Chcieliście czegoś innego. Chcieliście, żeby ktoś właśnie wręcz prawie jak za pocałunkiem śpiącej królewny zmienił wasze życie i żeby się zaczęło dziać, żeby ta samotność i stanie w rozkroku życiowym po prostu się skończyło. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że ten książę ze bajki Okazał się osobą nietrafioną. Okazał się osobą, która zamiast uleczyć wasze życie, zamiast przenieść na krainę po prostu cudownych łąk, pastwisk i cudownego, fantastycznego życia, wręcz przeciwnie, złamał wam serce i tyle. No właśnie, narozrabiał i poszedł. Cóż teraz w takim wypadku można zrobić, żeby z tego chaosu się wydobyć? Ano, trzeba wykrzesać swoją wolną wolę i wreszcie zacząć walczyć o siebie. Nie o coś innego, nie o jakieś tutaj wielkie cele, ale po prostu o siebie, o swoje miejsce, o swoje bezpieczeństwo. O to, żebyście mogli powiedzieć, że macie zapewnione to jutro, to swoje miejsce, że macie gdzie spać, że macie gdzie być, że możecie być właśnie w jakimś miejscu bezpieczni. Tutaj trzeba stoczyć niemałą walkę z różnymi również takimi kijami samobijami, bo można mieć tutaj i wyrzuty sumienia, można mieć tutaj takie samobiczowanie, że no cóż, jestem taka lub owaka, albo jestem taki lub owaki, w związku z tym życie przynosi mi tylko i wyłącznie zgniłki, zgniłe muchomory i nic specjalnego w moim życiu się zdarzyć nie może. A ja Wam powiem, że wcale tak nie jest, że w momencie, kiedy właśnie ta wasza życiowa zwrotnica zostanie przestawiona, już jest przestawiona na kompletnie inne tory, to okazuje się, że będziecie umieli docenić, albo już to się dzieje, to, co w waszym życiu daje wam spokój, stabilizację i takie poczucie właśnie może trochę nudy, ale czasami właśnie ta nuda w momencie, kiedy jest wielki chaos, jest niezwykle pożądana. Bo przypomnijcie sobie, właśnie z powodu tej takiej monotonności wpakowaliście się w te kłopoty. Właśnie dlatego stało się to, co się stało. I teraz to wydarzenie, to zdarzenie albo wręcz ciąg zdarzeń uczy Was doceniania tego miejsca, w którym jesteście, tego, co umiecie robić, tego, co potraficie wokół siebie nie tyle skompletować, ale Ale zatroszczyć się o siebie. I nie tylko tutaj pod względem materialnym, ale również pod względem cielesnym. Wybrać odpowiednią dietę, związać się z pracodawcą, który jest bardzo dla Was odpowiedni pod każdym względem, który umie Was docenić i Wy czujecie się przy nim właśnie docenieni, pełni szacunku, autorytetu i takiej stałości. To również może być przyczynek do tego, żeby wykrzesać z siebie ten zmysł artystyczny gdzieś tam głęboko schowany, pobudzić go do działania i spowodować, że zaczniecie działać trochę na innym polu, że wreszcie wasze zawodowe osiągnięcia mogą również stać się osiągnięciami artystycznymi. Tyle tylko, że właśnie powinniście wykrzesać tą wolną wolę, żeby jeszcze raz zawalczyć o siebie, żeby coś dla siebie zrobić, tylko dla siebie. Dlatego, żeby Wam było lepiej, komfortowo, dostatniej i jak ciągle powtarzam, bezpieczniej. Natomiast co ten chaos Ci dobrego wniesie w Twoje życie? To jest taka umiejętność znalezienia trzeciego wyjścia z sytuacji. Umiejętność bycia z innym człowiekiem, pomimo tego, że każdy jest indywidualnością. Tutaj znowu możecie mieć do czynienia wręcz z takimi życiowymi artystami, z taką bohemą życiową i bohemą artystyczną. To trochę tak, jakbyście weszli w nowe środowisko, niezwykle emocjonalne i niezwykłych indywidualistów, ludzi, którzy snują przeróżnego rodzaju pomysły, ale również dobrze bawią się w swoim towarzystwie. Tyle tylko, że trzeba będzie trochę uważać, żeby przypadkiem za mocno nie popłynąć w tym emocjonalnym podchodzeniu do siebie. No i tyle. No i tyle. Odzyskasz kompletnie inne patrzenie na siebie, na swoje problemy i na nowe możliwości rozwoju. A to chyba była niezła lekcja, bo dzięki niej skoczyliście na kompletnie nowy level. No i tyle. No i tyle, słuchajcie, dla jedynki.
Witam wszystkie dwójeczki. Dla Was chaos spowodowany był tym, że nie podejmowaliście pewnych decyzji w momencie, kiedy podjęte być powinny. To trochę takie trzymanie się na dystans, to trochę również umiejętność, tak, umiejętność takiego niewtryniania się w pewne sprawy, po prostu niech się dzieją, niech się to wszystko samo domknie, niech to wybrzmi. To było trudne. To było trudne, bo patrzyliście na tą całą sytuację niby z oddali, ale jednak rykoszetem dostawaliście czy to informacje, czy to sami widzieliście pewne zdarzenia, sytuacje, które wcale nie były łatwe. Tak więc zostawiliście tą decyzyjność osobie, której uważaliście, że możecie zaufać, że ta osoba stanie na wysokości zadania i zrobi wszystko tak, jak zrobione być powinno. To spowodowało to odsunięcie od jakby takich kluczowych tutaj zdarzeń, ale również wpływania na nie, spowodowało u Was niezwykły chaos intelektualny. Trochę taka niemożność właśnie postawienia tej kropki nad i w momencie, kiedy człowiek wie, że tyle chciałby zrobić, powiedzieć i że to umie. To trudne, bo to trochę wygląda tak, jakbyście się rwali do czegoś, a nie mogli z różnych względów właśnie w to coś się zaangażować. Jaką radą tutaj karty dla Was służą? Zająć się tym, co zajęte być powinno, czyli codziennością, zwykłą, normalną, życiową czynnością. To może być otworzenie się na nowe kontakty, takie związane z poszerzaniem wiedzy, z poszerzaniem umiejętności, ale również zwykła praca, systematyczność w tej pracy, podchodzenie do niej rzetelnie, podchodzenie w sposób taki Konsekwentne podchodzenie do pracy, czyli wytyczanie sobie realnych celów, realizowanie wręcz punkt po punkcie. To może spowodować, że odnajdziecie właśnie w takim zwykłym, szarym życiu dla siebie sens istnienia, bo ręce będą zajęte, bo głowa będzie zajęta kompletnie nowym tematem, bo będzie się działo tu i teraz. To nie są jakieś wystrzałowe plany, które Wam tutaj karty podpowiadają, że macie się w nie zaangażować. To są rzeczy proste, małe, ale przynoszące od razu w związku z tym, po ich wykonaniu, niesamowitą radość i spełnienie. Tak, bo tutaj możecie właśnie również zyskać poparcie w tym, co robicie. Nie tylko waszego partnera, ale również kogoś, kto będzie umiał wam doradzić, kto będzie otwarty na to, żeby właśnie z takim fajnym wsparciem również emocjonalnym wyjść. Tutaj mogą również przychodzić do Was fajne, artystyczne pomysły i możecie wcielać je po prostu do realizacji, wcielać je w życie. I powiem Wam, że nie wchodzenie w czyjeś problemy, nie wchodzenie z butami w czyjeś życie, nawet jeżeli miał być to Wasz partner lub partnerka, zostawienie pewnych spraw do rozwiązania osobom, które są tym najbardziej zainteresowane, spowoduje, że przestaniecie mieć taki wgląd we wszystko, tylko nie w swoje sprawy. I tutaj zostaje przebudowany system wartości. Nagle zauważacie, doceniacie siebie, to co robicie, to co budujecie, a przestajecie ciągle patrzeć na kogoś innego, co inni powiedzą, co inni mają do powiedzenia, jak czyjaś decyzja wpłynie na mnie, co to da i tak dalej, i tak dalej. Bo sami zaczynacie dbać o siebie, sami wypełniacie swoje własne plany, programy, właśnie poszerzacie swoją wiedzę, robicie swoje założenia finansowe, swoje projekty, swój handel, swój biznes, wszystko jedno. Zaczynacie budować swoją markę dla siebie. Powiedziałam markę, tak trochę związane to jest z marketingiem, ale tak naprawdę żyliście dotychczas w cieniu kogoś, a ważne jest to, żeby zacząć życie budować dla siebie i przez siebie. Tak więc ten chaos, który tutaj się pojawił w waszym życiu, no nieźle namieszał, ale wszystko po to, żeby pokazać, że po prostu szliście nie tą drogą. Zapomnieliście po prostu o sobie. Piękne czytanie, bardzo piękne czytanie i tylko czasami wydaje się, że czy ja to wszystko zniosę. Tak, zniesiecie, bo tak naprawdę dopiero życie dla was się teraz zaczyna. Trzymam za was kciuki. No i co? I lecimy w takim razie do trójki. Wy, trójeczki, w swoim życiu zapragnęliście tego, żeby zaczęło się coś dziać, żeby wreszcie wyjść z tego miejsca, w którym jesteście, żeby przestać być tą przysłowiową kurą domową, ale podchodziliście trochę do tego wszystkiego dość sceptycznie. Chciało wam się nowych terenów, chciało wam się wyjazdu, chciało wam się poszerzenia nie tylko umiejętności, ale również po prostu wyjścia do ludzi. I stało się. Właśnie opuściliście to swój kwadrat, <laughs> swoje miejsce komfortu i ruszyliście w nieznane. I tak naprawdę tutaj nie ma jakiegoś wielkiego chaosu, tyle tylko, że jest machina, którą rozruszaliście, która po prostu spowodowała, że rzeczy zaczęły się dziać. Bo jeśli wyraziliście swoją chęć, jeżeli coś poszło właśnie w ten świat, to teraz już za bardzo nie macie nad tym kontroli. Rzeczy się dzieją. I w momencie, kiedy te informacje spływają już do Was, okazuje się, że chcieliście czegoś nowego, chcieliście, żeby się działo, ale nie przypuszczaliście, że stać Was teraz na tego typu analizy myśleniowe, intelektualne, niech tak będzie, których jesteście teraz udziałem, w które jesteście jakby, no nie wplątani, ale które wymagane są wręcz od Was do tego, żeby być osobą Inteligentną, logiczną i umiejącą właśnie wysnuwać odpowiednie wnioski. Tak więc dużo rzeczy puściliście do świata, a teraz to do Was po prostu wraca. Możecie uczyć się tutaj języków obcych, możecie stawiać przeróżnego rodzaju hipotezy, zastanawiać się nad kompletnymi wywodami, jakie się z tym wiążą. Możecie również szlifować, szkolić, udoskonalać swoją pamięć. Nie tylko przez przyswajanie tych wszystkich informacji, które do Was idą, wręcz jak analitycy możecie teraz pracować, ale również przez to, że Wasze kontakty z innymi, z zagranicą, z ludźmi, którzy również są takimi ludźmi mobilnymi, otwartymi na świat, z nimi możecie właśnie wymieniać nie tylko myśli, nie tylko idee, ale wręcz duże koncepcje, fakty i wnioski. Tutaj aż prosi się, żeby powiedzieć, że ta analiza jest jakby teraz waszym bratem, wręcz za pan brat jesteście z tego typu procesami myślowymi. To trochę tak, jakbyście dali sobie szansę na pracę nie tylko online, ale również pracę online ze całym światem i w dodatku pracę online mobilną. Tak, to trochę dziwnie brzmi, ale jesteście w ruchu i jesteście właśnie na linii ze wszystkimi. Szybko to się zmienia, szybko do Was różne rzeczy przychodzą. Chcieliście tego, chcieliście, żeby się działo i właśnie to się dzieje. I właśnie przychodzi nowe. I tylko przychodzi również taka myśl, czy ja temu wszystkiemu sprostam. Tak, dacie radę. Dacie radę w momencie, kiedy po prostu nie odpuścicie, kiedy nie zdryficie i kiedy od tego nadmiaru tych wszystkich informacji i szczegółów po prostu nie wymiękniecie. Bo szanse na to, żeby wznieść się na wyższy poziom, macie niesamowite. Tutaj możecie zdawać przeróżnego rodzaju egzaminy. Tutaj możecie starać się o udziały w różnych forach dyskusyjnych i bycie właśnie tymi analitykami, ale również Możecie nauczyć się wyciągania takich bardzo istotnych rzeczy z chaosu informacyjnego. Możecie właśnie być takimi osobami, które zajmują się wychwytywaniem tego, co jest najbardziej wartościowe. Bo wszyscy wiemy, że szum informacyjny naokoło jest niesamowicie wielki i znaleźć w tym wszystkim to, co jest wartościowe, jest niezwykle trudne. Dla Ciebie nie ma takich tutaj barier. Dla Ciebie to wszystko stoi otworem, umiesz szczytywać, umiesz znaleźć to, co jest najważniejsze. Wręcz macie do tego smykałkę. Tak więc nie wątpcie w siebie, w swoje umiejętności intelektualne, analityczne, które znowu podkreślam tu i będę podkreślała, bo po prostu nadajecie się do tego wprost przecudownie. Tak więc w momencie, kiedy podejmujecie ten nowy zawód, nowe wyzwanie, czy tą nową umiejętność, czy chcecie wreszcie skończyć ten kurs, studia, czy jakiekolwiek inne dokształcanie, to powiem Wam, że dacie sobie radę pod warunkiem, że nie będziecie się lenić i nie zwątpicie w siebie, bo tylko to może być ograniczeniem dla Was w tym momencie. No i tyle. No i tyle. Trzymam za Was kciuki. Fajnie, że jesteście. No i do następnego.